A więc ostatnio mam całkiem sporo na głowie. Testy, kartkówki, sprawy sądowo-pedofilskie, prace domowe. Przez to wszystko mam naprawdę mało czasu.
I dlatego w dzisiejszym filmie będziemy robić grę w zaledwie 48 godzin. Postaram się, aby ta gra była trochę lepsza niż moja ostatnia gra, którą zrobiłem w 48 godzin.
Aby stworzyć grę, najważniejszy jest pomysł. Wszystkie gry, które okazały się wielkimi sukcesami, były właśnie oparte na dobrym pomyśle.
Który notabene zazwyczaj jest kradziony od kogoś innego.
Wyjątkiem od tej zasady nie był Aleksiej Pażytnow, który stworzył prototyp gry Tetris. A koncept tej gry prawie od razu został ukradziony przez Amerykanów. Tetris zrobił miliony, których oryginalny twórca nawet nie zobaczył.
Czemu o tym mówię? Ano dlatego, że na liście osób, które okradły Aleksieja, nie będą tylko Amerykanie. Będzie też Polak. Tym Polakiem będę ja.
Koncept Tetrisa jest tak fajny, że żal go nie ukraść, no co mogę powiedzieć. Także najpierw zrobimy pionową planszę, którą podzielimy na 6 równych części. Raz na jakiś czas z losowej z nich spadnie blok. Jeżeli blok uderzy w gracza, ten umrze okropną śmiercią. Ale jeżeli za to uda mu się ominąć ten bloczek, zaraz zaczną pojawiać się następne i następne i prędzej czy później któryś go trafi. Żeby zdobyć więcej miejsca, do którego można uciekać, będzie można postawić 3 bloki tego samego koloru obok siebie, a wtedy one znikną. Także teraz musimy to po prostu zaimplementować i kiedy już miałem odpalić edytor kodu, dostałem wiadomość od znajomego. Czy chcę zagrać? Nie no, marnowanie teraz całego dnia na grę zamiast programować, kiedy mam tylko 48 godzin, to byłoby strasznie głupie.
Więc zmarnowałem cały dzień.
Poza pomysłem nie mamy nic. Także wstałem, ogarnąłem się, umyłem zęby, umyłem się. <laughs> Nie no, bez przesady, myć się nie myłem.
Jestem informatykiem, a nie osobą, która się myje.
I nareszcie zabrałem się za pracę. Narysowałem to coś. Nie jestem grafikiem, okej? Dajcie mi spokój. Zrobiłem jakieś proste sterowanie, bloczki oraz sprawiłem, że za bloczkami podąża taka fajowa poświata. To nie mogło zająć długo. To zajęło długo. Widzicie, moje życie podąża za czymś, co nazywamy prawem Murphy'ego, które mówi, że jeżeli coś może się nie udać, to się nie uda. Oj, i udawać się nie udawało. Po pierwsze, Godot jakoś w połowie procesu zaczął odmawiać posłuszeństwa i musiałem go reinstalować. A po drugie, te jebane szlaczki. One po prostu nie chciały się rysować. Naprawdę nie wiem, czemu ze wszystkich rzeczy postanowiłem spędzić tyle czasu akurat nad szlaczkami. Ale postanowiłem sobie, że chcę mieć szlaczki w tym projekcie i szlaczki kurwa będą. A to, że nie ma nawet 1/4 funkcjonalności gry, nie ma znaczenia. Ale skoro końcowo udało się je zrobić, pora zacząć dodawać potrzebne mecha... Czemu to odpalasz YouTube'a? Halo, halo, stop! Na ten moment zdałem sobie sprawę, że największym wrogiem w tym projekcie nie będzie kod ani moje umiejętności. Największym wrogiem będzie prokrastynacja i fakt, że nie jestem w stanie utrzymać mojej uwagi przez 5 minut. Pierwsza rzecz, którą dodamy, to podnoszenie bloków, bo obecnie musimy po prostu je unikać i to trochę nudne. Wow, już to dodałem, to było szybkie. Teraz wystarczy, że dodamy odkładanie. I teraz to...
Hej Visos, Alex here. Dlaczego nasz blok zamienił się w pierdoloną rakietę balistyczną?
W sensie, ja nie wiem, was się pytam.
Generalnie winię za to silnik fizyczny Godota, który ma masę różnych parametrów, które są pewnie bardzo przydatne, jak robisz coś bardziej zaawansowanego, ale totalnie rozpierdalają wszystko, kiedy mamy coś tak prostego jak bloczek spadający w dół.
Dlatego napisałem własny silnik fizyczny, który po prostu przesuwa nasze bloczki w dół i zatrzymuje je, jak dotkną jakiejkolwiek powierzchni. I teraz już wszystko działa. Jedyny problem jest taki, że czasami jest jakiś błąd i te bloczki robią dosłownie breakdance, ale kiedyś to naprawię.
Teraz skoro nasze bloczki można podnieść, upuścić i w sumie to nie da się zrobić z nimi wiele więcej. Pora zrobić, aby znikały. <laughs> Wow, to zupełnie jak mój ojciec. A więc dodałem im dwa siusiaki, które jak każdy siusiak aktywują się po dotknięciu, co możemy wychwycić kodem. Używając informacji, z jakim obiektem się dotknęły, możemy wywnioskować, co jest po lewej stronie bloku oraz co jest po prawej. W taki sposób, jeżeli blok ma po lewej stronie i po prawej stronie bloki tego samego koloru, możemy zrobić, aby wyparowały. Działa to prawie zawsze, poza momentami, w których nie działa, bo czasem znikają dwa bloki obok siebie, a nie trzy. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Pewnie nie rozumiem po prostu tak, jak działają kolizje w Godocie, ale szczerze mówiąc nie chce mi się tego naprawiać. Poza tym zbliża się 23, także pora iść w kimę. W niedzielę nie zostało już wiele rzeczy, które mogłem jeszcze zrobić. Dodałem, że bloki zaczynają spadać szybciej wraz z zdobytymi punktami, naprawiłem parę błędów, a przez parę mam na myśli masę błędów. <laughs> To jest niesamowite, że w tak prostej grze udało mi się spierdzić tyle rzeczy. Dodałem dodatkowy kolajder na głowę naszego gracza, także jeżeli teraz na nią coś spadnie, gracz wyśle sygnał grze, że przegrywa, a na ekranie pojawi się ten napis z guzikiem, aby zacząć od nowa. Następnie wrzuciłem te efekty dźwiękowe, które są w miarę cool. W taki sposób powoli dochodzimy do czasów, w których nasze 48 godzin się kończy. Nasza gra jest już grywalna, dodaliśmy mechaniki, które zaplanowałem na samym początku, w teorii wszystko było git, więc wystarczy, że przerzucę ten plik tutaj i ją opublikuję. Nie mogłem tego zrobić. Ta gra po prostu nie wygląda dobrze. Co bym sobą reprezentował, wrzucając coś takiego do internetu? Postanowiłem, że zanim wrzucę ją w eter, najpierw musimy ją doszlifować. Jak pewnie widzicie, nie jestem duszą artystyczną. Nie potrafię łączyć kolorów, nie potrafię rysować. No generalnie sam nieważne, ile nad tym będę siedział, i tak nic nie zdziałam. Jedynym logicznym krokiem w takiej sytuacji jest zatrudnienie kogoś, kto to zrobi lepiej za mnie. Wystarczy, że napiszę do jakiegoś grafika. Nie znam żadnych grafików. Ale znam kogoś, kto zna, więc wysłałem prototyp naszej gry Dropsowi z kanału Szoty z Życia, na którego możecie wejść, jest bardzo super. A ten powiedział, że pomysł jest fajny i mi wszystko załatwi. Teraz wystarczy, że poczekamy, aż wszystkie grafiki będą zrobione, to nie może potrwać długo. No, to trochę trwało. Ale oto i one, nasze piękne graficzki. Jedyne, czego mi brakuje, to postaci podnoszącej bloki, ale ja to już sam naprawię. O, jak pewnie widzicie, wszystko teraz wygląda jakoś ładniej. Dałem również taki joystick, aby w grę dało się pograć na telefonie i zrobiłem, że przy przegranej jest takie fajowe przybliżenie. A więc ta gra jest już dostępna na komputer dla wspierających, będziecie mieli to w karcie w społeczność, czy tam karcie wspierania, jak to się tam nazywa. A wersja na telefon dla niewspierających jest dostępna tu i tu, bo jej kurwa nie. Zrobię ją kiedyś, nie dzisiaj, jeszcze jej teraz nie ma, ale będzie kiedyś. Dodanie gry na Google Playa to dosyć skomplikowany proces, w którym Google potrzebuje 8 dni, żeby zaakceptować zmianę czcionki na logo gry. Pozdrowienia dla wspierających Kunareto. Kinder Czekolada, Helikopter Pekul oraz Bludev. Siema. O, wow.